Siemanko, siemanko, w piątek o 19 ruszy nowa promocja. Nazywać się będzie Festival of Football i będzie skupiona na kapitanach drużyn narodowych, ponieważ ten tydzień skupiony będzie właśnie na meczach międzypaństwowych. Pojawi się tutaj kilka grubych nazwisk, jak na przykład Ronaldo, którego widzicie na ekranie, ale nie tylko, ponieważ będzie również Mbappe i wielu innych, w tym nawet dwóch Polaków. Tak więc będzie ciekawie. Wyciekła już praktycznie cała drużyna tej ekipy, tak więc przejrzymy sobie te karty. Oczywiście jeszcze nie są to oficjalne statystyki, ale przynajmniej wiemy, jacy zawodnicy się pojawią w paczkach. Powiemy sobie o nowej drużynie tygodnia, jak również o nowym patchu parę słów, ponieważ ten pojawił się wczoraj w grze. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do FC26? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa 24 godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od kart w paczkach, które pojawią się w piątek o 19. Mamy tutaj takie gwiazdy jak Kylian Mbappe. Będzie to jego pierwsza karta, którą będzie można trafić z paczki. Karta specjalna oczywiście, ponieważ wiadomo, dwie pierwsze karty były w SBC jako zawodnik miesiąca. Tutaj będzie jego pierwsza karta już w paczkach do trafienia. Jest też Harry Kane, zawodnik z Bayernu Monachium. Mamy też Virgila van Dijk'a, mamy też Donnarummę, jednego z najbardziej obleganych bramkarzy, najczęściej wykorzystywanych w tej grze, jeśli chodzi o złote karty. Mamy też Lewandowskiego, to jest pierwszy Polak, także Robercik również się doczekał karty specjalnej. Mamy też Ewę Pajor, czyli drugą kartę z Polski. FK no, jest naprawdę świetna, zwłaszcza <laughs> została częściej wykorzystywana, jak tylko ludzie obczaili, że ta pina jest taka dobra, tak więc zaczęli grać Pajor. No wszystko jest ok, oprócz tych podań. Nie wiem, dlaczego ma tylko 68 podań i tak w ogóle słabo ma ocenione na złotej karcie właśnie te podania. No już niektóre karty brązowe mają więcej, tak więc FK no najlepiej się spisuje po prostu na ataku, aczkolwiek zobaczymy, jakie playstyle dostanie, bo jeżeli dostanie jakiś playstyle do podań, na przykład tiki-takę czy szybkie podania, cokolwiek, no to może troszeczkę pomóc, żeby móc rozgrywać piłkę właśnie z tą panią. Jest też Cristiano Ronaldo, to już jego druga karta w tej edycji gry, karta specjalna, tak więc no tutaj widać, że Saudyjczycy, którzy przejęli EA, no już tutaj ruszają pełną parą, żeby promować jak najczęściej karty właśnie z tej ligi saudyjskiej. Jest też Irene Paredes, mamy też Marquinhosa. Marquinhos, jeden z też najlepszych obrońców w tej grze, jeśli chodzi o złote karty. Tutaj dostanie upgrade. Mamy też Szoboszlaja, zawodnika z Liverpoolu.
Kolejne karty to pani Marta z MLS, pani Williamson z Arsenalu, jest też pani Heaps, jest też Martin Odegaard, zawodnik z Arsenalu kolejny, jest też pani Hegerberg, jest też Bernardo Silva, jeden z moich ulubionych graczy, jeśli chodzi o tą grę, ponieważ jego sylwetka jest świetna, wpasowuje się idealnie w mechanikę gry, tak więc mam nadzieję, że dostanie jakiś fajny buścik, fajne playstyle, zwłaszcza do podań się przydadzą i będzie można nim troszeczkę pośmigać, ponieważ dostał dosyć duży downgrade w tej edycji gry, jeśli chodzi o jego złotą kartę, także mam nadzieję, że tutaj zwłaszcza to tempo zostanie troszeczkę podniesione. Kolejne karty to Tchouaméni, zawodnik z Realu Madryt, mamy też Moratę, hiszpańskiego napastnika, jest też Robertson z Liverpoolu, jest też Casemiro z Manchesteru United, mamy też Otamendiego, czyli niezniszczalnego obrońcę z Argentyny, jest też Højbjerg, Henderson i Stanciu z Rumunii. Także tak wygląda ekipa, która na tą chwilę wyciekła. Oczywiście, wiadomo, tych kart na górze zwłaszcza będzie bardzo ciężko trafić cokolwiek. Ale oczywiście będziemy próbować. Będzie też dużo foderku, jak sami widzicie, nie wszystkie karty będą idealnie grywalne, tak więc pewnie będziemy polować na te karty na samej górze. Zobaczymy oczywiście, jaki będzie drop rate tych kart. No i te karty raczej nie będą miały upgrade'ów. Po prostu to jest jednorazowy upgrade, także to nie są karty live z tego, co słyszałem, tak więc takie statystyki, jakie dostaną, takie już zostaną na stałe na tych kartach. Mamy środę, także dzisiaj o 19 również do paczek trafi nowa drużyna tygodnia i jest tutaj kilka ciekawych opcji. Na pewno będzie Vitinha takim zawodnikiem, 90 overalla, no, dosyć, dosyć dużo. Jest też pani Bull, która jest taką cichą bestią. Jest też oczywiście Lionel Messi, którego również sam chciałbym na pewno trafić. Tutaj pewnie będzie jakiś delikatny upgrade'ik. Z takich ciekawszych kart to na pewno będzie również Doku, 84 overalla, ale strzał finezyjny ma dostać. W dodatku 94 tempa, 90 dribblingu. Strzelanie i podania, wiadomo, nie są najlepsze, ale słuchajcie, 84 overalla, za chwileczkę pewnie będzie można go wykorzystać w jakiejś ewolucji i właśnie te statystyki podnieść. Reszta kart, no to już takie bardziej foderowe, może ewentualnie też do jakiejś ewolucji będą się w przyszłości nadawać, ale tak wygląda właśnie ta drużynka. Także jest kilka perełek, no i oczywiście bardzo dużo kart, które no raczej niewiele zmienią w naszych składach. W kodzie gry pojawiła się również paczka z ikoną o maksymalnym overallu 89, tak więc możemy się spodziewać, że w tą niedzielę dostaniemy właśnie takie SBC. Na tą chwilę maksymalny overall ikon, jakie możemy trafiać właśnie z SBC, to 88, także będzie delikatny upgrade o jeden overall do góry. No i takie karty jak Samuel Eto'o czy Jairzinho będą do trafienia. Tak więc na niedzielę warto przyszykować foderek, jeżeli lubicie robić takie randomowe SBC właśnie o paczkę z ikoną czy z bohaterem No to tutaj jest kilka ciekawych kart, które będzie można z tej nowej paczki trafić. No i słuchajcie, wczoraj rano wleciał do gry nowy patch, patch 1.2 i jest tutaj kilka ciekawych zmian. Ja akurat byłem w grze, byłem na live akurat jak wleciał ten patch. No i możemy tutaj sobie mniej więcej przytoczyć kilka rzeczy, które się zmieniły, takie najważniejsze. Czyli zmniejszono celność strzałów akrobatycznych wykonywanych zaraz przy porzucie. Oczywiście to jest przetłumaczone przez AI, tak więc nie do końca jest to przetłumaczone tak, jak powinno być, ale chodzi o to, że strzały z woleja wykonane po rainbowie, czyli przerzucenie piłki nad głową, były bardzo, bardzo skuteczne. I powiem wam szczerze, że ja po tym patchu, po tym live'ie zagrałem sobie kilka meczy rush i jakiś koleś strzelił dwie bramki pod rząd właśnie w ten sposób zza pola karnego. Także ja nie wiem, czy cokolwiek zostało zmienione pod tym kątem, ale no powiem wam szczerze, że bramkarz w ogóle praktycznie nie zareagował na te strzały, tak więc cały czas one działają. Nieznacznie zwiększono częstotliwość biegnięć kolegów z drużyny sterowanych przez sztuczną inteligencję w pole karne, czyli teoretycznie nasi zawodnicy, czy to skrzydłowi, czy napastnicy, powinni lepiej reagować i lepiej się zachowywać przy właśnie ataku, powinni się lepiej wysuwać na pozycję. Czasami napastnicy nie wspierali kontrataków po wykonaniu podania. No to też mniej więcej się z tym wiąże. Skrzydłowi mogli czasem cofnąć się podczas ataków zamiast wybiegać w otwartą przestrzeń. No to też mniej więcej się z tym wiąże, że skrzydłowi zamiast czasami się ruszyć sami, bo jednak mają po coś te role z plusami, na przykład schodzący napastnik, tak, żeby jednak czasami sami wykonali taką rolę, a nie wszystko musieli, że wszystko musimy my za nich jakby wykonywać, tak, czyli wysuwać ich na przykład przyciskiem L1 do przodu, czy player lockować tych zawodników, żeby się ruszyli. Tak więc no tutaj teoretycznie to powinno być poprawione. Ulepszone podania i dośrodkowania, aby lepiej uwzględniać sygnały od celownika, czyli teoretycznie powinny być dokładniejsze podania tam, gdzie chcemy, bo ja się borykam z tym problemem, słuchajcie, od początku gry, że moje podania bardzo często, mimo tego, że wiem, że mam dobrze wychylony drążek w stronę, bo słuchajcie, wychylacie drążek i widzicie, że was zawodnik się przechyla po prostu w tą stronę, w którą chcecie podać piłkę i w momencie podania ta piłka leci w innym kierunku, także ja mam bardzo często taki właśnie problem. Mam nadzieję, że po tym patchu się to zmieni. To były zmiany, jeśli chodzi o atak. Jeśli chodzi o obronę, mamy tutaj dwie kosmetyczne zmiany, czyli nieznacznie zmniejszono precyzję, z jaką obrońcy AI będą kryć odbiorców podań na skraju własnego pola karnego. Czyli teoretycznie obrońcy AI nie powinni tak łatwo przyklejać się do naszych napastników, żeby oni mogli troszeczkę łatwiej przyjąć piłkę i się obrócić, a nie, że obrońcy siedzą nam cały czas na plecach i tak naprawdę nie możemy się nawet ruszyć, a oni potrafią nawet od tyłu nam piłkę zabrać, tak więc ciężko się przed tym bronić. No i ulepszone krycie indywidualne w obronie podczas krótkich rzutów rożnych. I to chyba już miało być zmienione w poprzednim patchu, że te AI w obronie podczas rożnych wykonywanych na krótko, czyli szybkie podanie do jakiegoś tam przywołanego piłkarza i to sprawiało, powinno już sprawiać, że AI w obronie no, troszeczkę lepiej się zachowuje, a tu widzę, że musieli jeszcze raz to spatchować i jeszcze ulepszono krycie indywidualne, bo faktycznie z tych rożnych bardzo łatwo strzela się bramki. Słuchajcie, podanie na krótko, zagranie gdzieś tam przed pole karne, potem w pole karne do jakiegokolwiek zawodnika, który tam już jest, bo podczas rożnego macie tam mnóstwo zawodników w polu karnym i strzał jest praktycznie od razu na bramkę i jest gol. Często nawet obrońcami strzelałem te gole, normalnie tam po prostu Van de Venem czy jakimkolwiek innym obrońcą. No nie szło tego obronić, bo zanim ty się tam przestawisz na tego zawodnika, którego chcesz, a masz ich tam 5 czy 6 w polu karnym, no to zanim ty się przełączysz na tego, co trzeba, no to już jest pozamiatane, nie? I też jest kilka zmian odnośnie bramkarzy. Bramkarze powinni częściej łapać piłkę, a nie ją wypluwać. To też zauważyłem, że chyba właśnie zostało zmienione, ponieważ nawet w Rushu bramkarz częściej łapał piłkę po nawet groźnych strzałach, niż je po prostu gdzieś tam piąstkował na boki, czy na rzut rożny, czy przed siebie. Także tutaj zauważyłem akurat zmianę. Poza tym ulepszona logika bramkarza przy określaniu, czy powinien rzucić się na piłkę, gdy w pobliżu znajduje się drybler. No to tego akurat nie zauważyłem, <laughs> ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tak jest faktycznie. I jest tu jeszcze kilka innych zmian. Oczywiście, słuchajcie, jest tych zmian tak dużo, że nie będę tutaj wszystkich oczywiście czytał, tylko przeczytałem wam te teoretycznie najważniejsze zmiany, jakie moim zdaniem są istotne. Jest też oczywiście kilka zmian odnośnie klubów, czy trybu kariery i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jakieś tam dźwiękowe sytuacje, czy graficzne też zostały tutaj poprawione, jakieś sylwetki, włosy, nowe game face'y na kartach też się pojawiły i też to <laughs> łatwo nawet zauważyć. No i parę innych poprawek również dla PC-towców, którzy no, najwięcej chyba narzekają, jeśli chodzi o stabilność tej gry. Tutaj też kilka jakichś rozwiązań zostało dodanych, tak więc zobaczymy, jak to będzie śmigało. Link oczywiście do tych wszystkich zmian wrzucę wam w opisie, jeżeli macie chęć poczytać sobie o tym wszystkim, to jak najbardziej zachęcam. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Ja nie będę tego wszystkiego czytał, bo tego jest po prostu za dużo. Oczywiście jak każdy patch, trzeba go po prostu przetestować, pograć. Ja pierwsze sygnały, jakie ze własnej gry zauważyłem, to ten patch nie zrobił nie wiadomo czego, tak? Czyli nie będzie tutaj nie wiadomo jak dużych tych zmian, niektóre nie będą w ogóle odczuwalne, niektóre może tak, ale dajcie znać w komentarzu, co sądzicie właśnie o tym patchu. Czy EA po prostu nie za dużo tych rzeczy patchuje, czy po prostu, nie wiem, może my dostaliśmy jakąś wersję beta, że jest tyle patchy od początku gry, mamy półtora miesiąca tak naprawdę gry, a to już jest chyba piąty patch, czy szósty, już nawet nie pamiętam. No co chwileczkę jakieś łatki wychodziły, tak więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Jestem ciekaw właśnie waszej opinii, co sądzicie o tych wszystkich patchach. Czy EA po prostu powinno grę robić raz na 2 lata, ale porządnie, a nie co roku wrzucać, a potem przez pół roku następne jeszcze patchować grę, bo cały czas są jakieś problemy, jakieś bugi, coś nie działa, tak więc No dla mnie to jest troszeczkę za dużo, bo co 2-3 tygodnie musimy się uczyć gry praktycznie od nowa. Także to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje. Jak coś nowego się pojawi w FIFA, czy tam w EA FC 26, to oczywiście dam znać. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.